O, dzisiaj brzydka pogoda po przegranym meczu. Wczoraj polska reprezentacja znowu przegrała. Tak to jest z naszymi piłkarzami. Jakoś im nie wychodzi. Tak samo zresztą jak na szkolnej jest taki przecwalony, co nic mu w życiu nie wychodzi. Po prostu nie rozumie świata. Tam brak okularów też wpływa na to, że ma słaby ogląd sytuacji, nie dostrzega pewnych szczegółów, co powoduje, że cały czas jest w błędzie. Te błędy są komiczne, bo generalnie oskarża osoby, które pomagają, o to, że okradają. Chociaż sam okrada i ani złotówki nigdy Kononowiczowi nie dał, tylko wręcz przeciwnie, nie? Więc chłopak jest prześmieszny, jest chory psychicznie, nie rozumie konsekwencji swoich czynów. No, jakby był mądry, to może... No, ale jakby był mądry, to by nie robił tego, co robi, nie? No bo to na przykład nie rozumie, że nie można dotykać czyjegoś samochodu. Po prostu wieśniaku, nie twoja rzecz, nie dotykasz, nie? <laughs> Co, idziesz do sklepu i kradniesz tak samo? No nie rozumiesz po prostu przepisów prawa, tak samo nie rozumiesz, że nie można wyzywać innych ludzi, dlatego masz już tam z dwadzieścia spraw w sądzie. I niepoczytalność w pewnym momencie przestanie niestety działać tak, że takiej osoby nie można wsadzić do więzienia, ale można ją skierować na zamknięte leczenie, jeżeli jej stan się pogarsza. A sami widzowie widzą, że przez cztery lata stan przecwalonego się pogorszył, bo na początku jeszcze część osób mu wierzyła, on się podniecał, że ma tylu widzów. Teraz liczba widzów spada. Tam było pięćset, teraz już tylko tysiąc, tam dwieście na lajtach go obserwuję, więc robią oczywiście to dla beki, nie? Z pajaca, który jest tak odklejony, że nie rozumie rzeczywistości, nie rozumie świata, nie potrafi postrzegać świata. To okulary to chyba za mało, to choroba psychiczna, nie potrafi postrzegać świata, jakim jest naprawdę, nie? Więc tu mamy właśnie ten problem odklejenia takiego życiowego. On faktycznie żyje tylko w internecie, gdzie próbuje wykreować siebie na jakiegoś tam, jak Barnej się śmieje, szeryfa, który o wszystkim decyduje, wszystko wie i tak dalej, a cały czas jest takim pożytecznym idiotą, daje się oszukiwać. Dał się oszukać na przykład znowu tutaj, dał się podpuścić na ślub pato rzekomy. Ślubu, z tego co wiem, to nie było, to było specjalnie. On cały czas dostaje jak gdyby takie yy, punkty testowe, żeby pokazać widzom, czy jest osobą wiarygodną, prawdomówną. No i cały czas niestety ostatnio porażki, kompromitacji, ośmieszanie się. Wychodzi na durnia, na błazna, na pajaca.
No ale taka jest prawda po prostu. Jak sam kiedyś mówił, prawda nas wyjaśni, prawda nas wyzwoli, więc prawda też wyjaśnia o nim samym, kim jest i dlaczego robi to, co robi. Jakby był normalny, już dawno by odpuścił, ale nie jest. No tak to bezrobotny, przecwalony, bez prawa jazdy, alkoholik, menel. Chorosz zbliża się jednak wielkimi krokami. Z osobami chorymi psychicznie to to, co mieliście na, przy, na przykładzie Krzyśka Kononowicza, że państwo jak gdyby zawsze policja przekonuje, no tak, ale to są takie dziecięce, tam gówniarskie wygłupy. On coś tam powiedział, laską pomachał, komuś pogroził, naklejkę zerwał z auta, nie? Co tam niewielka szkodliwość społeczna czynu. On przecież jest chory psychicznie, nie rozumie skutków swojego postępowania, ciężkie dzieciństwo, molestowanie seksualne. Dlatego on obraża wszystkich dookoła, obraża ich rodzinę. Także ja na przykład nigdy nie obrażałem jego rodziny. Pierwszy zaczął, więc ja tylko cytuję jego słowa, więc Barnej, co ty to gadasz w ogóle, że ja kogokolwiek obrażałem? Ja tylko cytuję, to ty przystawałeś z człowiekiem, który zachowywał się w sposób po prostu no, urugujący wszelkim normom przyzwoitości. Dziwki takiej internetowej, bez honoru, która jest w stanie zrobić wszystko dla paru wyświetleń, nie? No i to jest kopiowanie, bo ja teraz czytam tą książkę Influenza Jakuba Wątora i to faktycznie jest Jackassa, jakieś tam ściąganie wzorców, że połykali na przykład złotą rybkę, potem wymiotowali i rybka dalej była żywa. Albo co tam, co w Polsce Wardęga na przykład robił, że przebrał psa za pająka i wzbudzał przerażenie na ulicach. YouTube powinien taki film od razu zablokować, skasować, bo zachowanie niebezpieczne. Teraz to w ogóle by podchodziło pod znęcanie się nad zwierzętami, nie? Tego typu, bo nigdy nie wiadomo, jak ludzie zareagują. Mogli się wystraszyć tego psa na przykład yy, kopnąć, nie wiem, tam jakoś naprawdę zrobić mu krzywdę, nie? No i na pewno, czy zapytał psa o zgodę? Czy ma na piśmie jego pisemną zgodę na udostępnianie wizerunku? Wątpię, więc patologia w internecie faktycznie gówno ma najwięcej wyświetleń. Eee, gówno szokuje, gówno przyciąga uwagę, eee, gówno czuć z daleka. Także Ja myślę, że przecwelony to sam sobie widzę, pisze komentarze, wysyła do mnie i nabija to wyświetlenie, bo to zawsze koło <laughs> pięciu tysięcy jakiś film na przykład. Nie powiem, bo wiem na przykład, kto z Uniwersum Szkolnej siedemnaście też tak robił. Sam sobie nabijał wyświetlenie. U mnie na przykład widać, że ja sam sobie wyświetlenie nabijam. Jedne filmy mają tyle, inne tyle, nie. Są rzeczywiste, prawdziwe wyświetlenia. Nie ponabijane, nie sztucznie kupione jakieś lajki, sub-, subskrypcje i tak dalej. Więc, więc tyle.